Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik i dzisiaj będzie to taki filmik, w którym opowiem Wam trochę właśnie o żywieniu świnek morskich. Jeżeli chcecie właśnie się więcej dowiedzieć na ten temat, to bardzo serdecznie Was zapraszam do mojego poprzedniego albo jeszcze poprzedniego odcinku. To był odcinek na temat właśnie podstawy na temat świnek morskich i tam właśnie mówiłam trochę o diecie, a dzisiaj już tak wam powiem tak bardziej dokładnie, także bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrybujcie ten kanał, będzie mi bardzo, bardzo miło. A teraz już zaczynamy. Mówimy o tym, że podstawą w diecie świnek morskich jest to siano. Siano powinno być dostępne dla świnki 24 godziny na dobę, najlepiej jeżeli ono jest trzymane w paśniku. Sianka tutaj akurat, ja nigdy, nigdy w życiu nie kupowałam siana. Zawsze siano mamy od takiego pana rolnika. Tam właśnie on to siano nam tam daje, czy tam za jakieś pieniądze. Nie wiem, bo to mój tata wszystko ogarnia. No ale jako tako takiego, wiecie, pakowanego siana nigdy nie kupowałam. Ale słyszałam bardzo dobre opinie o sianie z Vitapolu, ale jest bardzo dużo różnych sian. Drugą bardzo ważną rzeczą, którą również świnka powinna mieć 24 godziny na dobę, jest to oczywiście woda. Pamiętajmy o tym, woda powinna być w poidełku. Może być w miseczce, jednak mi się bardziej sprawdza poidełko. Świnki też często rozlewają, wchodzą do tej wody, później są całe mokre, wszystko się przykleja, także no akurat tutaj ja miseczki nie polecam, ale to już zależy od Waszych świnek. I kolejną bardzo ważną rzeczą są to warzywa. Teraz Wam wymienię takie kilka warzyw, <clears throat> które na pewno świnki mogą jeść, które możecie im spokojnie podawać. Również wszystko to, co powiem lub coś, co mi się na przykład przypomni przy montażu tego filmiku, będziecie po prostu mieć napisane właśnie teraz na ekranie. Także oczywiście ogórek, pomidor, burak, papryka, marchewka, natka pietruszki i nie wiem co jeszcze, w sensie jest bardzo dużo warzyw, które mogą mieć, ale to są takie właśnie, takie wydaje mi się, że najczęściej właśnie dawane świnkom i tak dalej. Bardzo ważną rzeczą są to zioła. I wiele osób o tym zapomina, szczególnie osób dopiero początkujących. Na sam początek warto kupić jakieś mieszanki i tak dalej, żeby wiedzieć właśnie, co nasza świnka lubi, a co nie. Z Herbal Petsu jest bardzo dużo takich mieszanek, chrupiąca łączka, czy też zioła podstawowe uzupełniające dla świnek morskich.
Popularniejszymi ziołami to jest babka lancetowa, tam mniszek lekarski, babka szerokolistna, jeżówka i natka pietruszki. To są takie najbardziej podstawowe i takie rzeczy, które warto, żebyście kupili na sam początek. Bardzo polecam Wam zioła z firmy Tivo, Herbal Pets oraz Alegi. Fajne są również z Yoder Farm, czy też właśnie w sklepie stacjonarnym Maxi Zoo możemy kupić właśnie na wagę zioła. Takie zioła właśnie tych firm są bardzo fajne, również z Zuzali. Ja chyba nigdy nie miałam nic z firmy Zuzali. I z Hipcio też są fajne. Również sami suszyć zioła. Ja na przykład nagrywałam o tym jeszcze nie tak dawno. Gdzieś to było na początku roku szkolnego, gdzieś tam drugi, trzeci tydzień roku szkolnego. Jeszcze we wrześniu nagrywałam właśnie takiego jesiennego vloga, gdzie właśnie zbierałam i suszyłam właśnie ziółka dla świnek. Również karmy. Chciałabym się na ten temat troszeczkę rozgadać może. Jest to bardzo ważna rzecz, bo w dalszej części filmu Wam opowiem o tym, jakie składniki, jakie karmy nie są odpowiednie, czego świnkom nie podajemy. A teraz bym Wam chciała opowiedzieć trochę o karmach. Jeżeli chodzi o najlepsze karmy dla świnek morskich, jest to Versele-Laga Cavia Complete, Versele-Laga Natur oraz Vitapol Excellent. I pamiętajcie, Excellent, nie Expert, tylko Excellent, bo ja jeszcze kiedyś, jak tylko właśnie to wyszło, o tym słyszałam, chciałam to kupić i prawie żebym kupiła właśnie Expert. Pamiętajcie o tym tak samo właśnie z kolbami, o których powiem później. Więc tak, są jeszcze chyba z jakiejś Yoder Farmu, ale tutaj ja już się nie znam, także Wam nie będę mówiła, jeżeli ktoś z Was na przykład wie jeszcze, jakie są dobre karmy, które faktycznie mają dobry skład, nie zawierają zbóż i są dobrze, mają wszystkie potrzebne składniki, to możecie napisać w komentarzach. Także osoby, które właśnie są zainteresowane jeszcze kupnem jakiejś innej karmy, no to możecie sobie zajrzeć do komentarzy, może akurat ktoś napisze. Moje świnki testowały wszystkie karmy. Moim świnkom najbardziej chyba podeszła karma Versele-Laga Cavia Complete. Jednak ostatnio zauważyłam, że troszkę mi się przejadła. Używam jej już w sumie od kilku lat. Po drodze były różne inne karmy, między innymi Świnki moje jadły właśnie tą Versele Laga Cavia Natur. Ona jest fajna, jednak ma bardzo duże kawałki, ma bardzo duże granulki i to mnie zniechęca do tej karmy, ponieważ moje świnki, szczególnie Juka, ma problem z gryzieniem tej karmy. Także no to już zależy, bo jeżeli macie młodą świnkę, powiedzmy tam też nie za młodą, no bo jeżeli ona też jest malutka, no to wtedy też nie pogryzie. Mniej więcej roczną, no to wiadomo, że raczej problemów z tym nie powinna mieć. Jednak jeżeli macie świnki tak jak ja, no już raczej, szczególnie Juka już jest starszą świnką, no to tutaj może być problem. Także ja Versele Laga Cavia Natur nie kupuję. Jeżeli chodzi o Vitapol Excellent, przepraszam, ale to wszystko już mi się miesza. Vitapol Excellent, to tutaj moim świnkom również ona bardzo smakowała. Jest ona praktycznie na równi właśnie z Versele Lagą Cavia Complete. I właśnie za niedługo Vitapol Excellent pewnie będziecie gdzieś mogli zobaczyć na moich filmikach, ponieważ planuję ją zakupić, jak ta karma już mi się będzie kończyć, a już mi się powoli kończy, także pewnie za jakiś tydzień mniej więcej ją zamówię i wtedy na pewno zobaczycie, ona gdzieś tam będzie na moich filmikach. Pamiętajmy również o owocach. Owoce są dosyć ważne w diecie świnki morskiej. <clears throat> Tutaj gdzieś również na ekranie Wam się podam takie najpopularniejsze, czyli jabłko, banan, truskawki, maliny. Pamiętajmy również o tym, aby to nie były cytrusy, ponieważ no, po prostu świnki nie mogą jeść cytrusów. Również jeżeli chodzi o gałązki, korzenie i przysmaki, stwierdziłam, że to wszystko wezmę razem. To tak, gałązki i korzenie są bardzo ważne w diecie świnki. Ja kiedyś Wam na pewno pokazywałam, jak dawałam świnkom właśnie jakieś korzenie czy jakieś gałązki. To było w szczególności na początku kanału, wtedy miałam bardzo dużo takich rzeczy. Również przysmaki. Jeżeli chodzi o przysmaki, ja Wam polecam wszelkiego rodzaju suszone owoce i warzywa. To jest naprawdę bardzo fajne. Na przykład pasternak, brokuł suszony, moje świnki na przykład uwielbiają, hibiskus. No jest strasznie dużo tego. Teraz powiem Wam takie rzeczy, których no raczej świnkom nie podajemy. Tutaj właśnie wszystko będziecie mieć na ekranie. Więc tak, jakiś kolorowy karm ze zbożami, pamiętajmy, absolutnie nie. Również wapienka, także świnkom nie podajemy.
Dropsy kolorowe i tak dalej. Wiadomo, że na przykład z Joder Farmu są one dobre i jest tam kilka jakichś, które możemy świnkom podawać, które są dla nich bezpieczne. Jednak no, z reguły raczej takich rzeczy nie dajemy. No chyba właśnie, że to jest Joder Farm. Również kolby, teraz już jest coraz więcej dobrych kolb, między innymi z Joder Farmu oraz z Vitapol Excellent. Z tych dwóch firm kolby są dobre. I pamiętajmy, że tylko z Vitapol Excellent. Również wszelkiego rodzaju takie kolorowe, wiecie, lody jak są w wafelku, czy jakieś takie hamburgerki. Ja jak byłam właśnie mała, to pamiętam, że kupiłam kiedyś chyba Julce coś takiego. Również jadła takie kolby, no ale ja wtedy właśnie nie wiedziałam, że takich rzeczy świnkom nie podajemy. Właśnie takie rzeczy, które są kolorowe, które przyciągają naszą uwagę. Wiadomo, że jeżeli to jest suszona truskawka, no to czy tam właśnie, nie wiem, hibiskus, no to wiadomo, że no jest to tam czerwone, czy tam różowe, no nie? No i wiadomo, to jest kolorowe, tak? Ale mówię tutaj właśnie o jakichś na przykład karmach. Jeżeli widzimy, że jest kolorowe, no to takich karm nie kupujemy. To jest bardzo taka prosta zasada, jak o niej usłyszałam, to mi było dużo łatwiej. Wtedy chodziłam tylko po sklepach zoologicznych. Jak byłam w sklepie zoologicznym, to po prostu patrzyłam, jak było coś kolorowe, to wiedziałam, że raczej tego świnkom nie kupuję. Wolałam tego nie kupić i po prostu, nawet jeżeli by to się okazało dobre, no to po prostu, no, moje świnki tego nie zjedzą, niż po prostu, żeby im się miało coś stać. To wszystko w tym odcinku. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie ten kanał oraz piszcie mi w komentarzach pomysły na odcinki. Właśnie ten odcinek jest nagrywany dzięki temu komentarzowi, który gdzieś tutaj Wam się wyświetli. Bardzo dziękuję za taką pomoc. Niestety niektórych z tych filmików nie będę mogła nagrać. Open boxy tutaj nagrywam cały czas. Też do sklepów zoologicznych specjalnie nie chodzę, także tutaj holi zakupowych tak średnio. Jednak naprawdę ten filmik bardzo się cieszę, że powstał właśnie, bo nawet w sumie nigdy mi nie przyszło do głowy, żebym mogła coś takiego nagrać, a właśnie dzięki temu komentarzowi taki filmik powstał. Także piszcie w komentarzach te pomysły na odcinki, a widzicie, że ja je naprawdę wykorzystuję i naprawdę to mi bardzo dużo daje. A więc do następnego odcinka. Pa, pa!